Our story began 30 years ago. At the beginning, we were a small group of people with big dreams and unlimited energy.
Kamieniami milowymi były wejście na giełdę i przyjęcie tradycji.
Eurocash dziś to więcej niż tylko dystrybucja. To ponad 15 tysięcy sklepów zrzeszonych w naszych sieciach partnerskich i franczyzowych.
Ale powodów do dumy jest więcej.
Jestem dumna, że przeszłam kilka szczebli kariery, więc rozumiem swój team.
Żeby magazyn sprawnie działał, muszę mieć perfekcyjne relacje z dostawcami. Jestem dumna, że to osiągnęłam.
Dumna jestem, że mogłam łączyć karierę zawodową z wychowaniem dwójki dzieci.
Najbardziej dumny jestem z zespołu, z którym na co dzień współpracuję. Dziewczyny z biura obsługi klienta potrafią rozwiązać każdy problem naszego franczyzobiorcy.
Eurocash Logistyka to ludzie, pasja i efektywne procesy. Łączymy biznes z klientami w całej Polsce.
Jesteśmy prawdziwą siłą w pomaganiu i budowaniu wspierających społeczności.
Tworzymy dziś największą platformę edukacyjną dla handlu w Polsce.
To ogromna grupa ludzi walczących dzień w dzień na rzecz wspólnego sukcesu. Jesteśmy więksi niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy.
From the beginning, we believed that our people will be our biggest strength. And with our entrepreneurs, I think we built something truly exceptional.
Podejmując każdą decyzję, zadajemy sobie pytanie, czego potrzebują nasi klienci?
Obecność w grupie Eurocash daje mi dzisiaj poczucie bezpieczeństwa i narzędzia do walki z konkurencją.
Obecność w grupie daje mi siłę.
Dzięki swojemu biznesowi mogę pomagać innym.
Jesteśmy silną marką, na rynku możemy konkurować z wszystkimi.
Obecność w grupie Eurocash i w sieci Groszek daje mi dostęp do całej gamy możliwości.
Mogę pracować po prostu zdalnie, mogę sobie siedzieć na Zanzibarze i dalej prowadzić sklep.
Współpraca z grupą Eurocash daje mi możliwości rozwoju.
For 30 years, Eurocash has been shaping Polish trade. We have been fighting to give Polish entrepreneurs a fair chance of success and winning on the market.
We have invested in new tools, we have innovated all the time, we have new technologies which are unique in the world.
Jestem naprawdę dumny, że wprowadzamy cyfryzację do polskiego handlu detalicznego.
Jestem dumna, że tworzymy jedną z największych platform e-commerce w Polsce, a może i w Europie.
Projekt, z którego jestem dumny, to jest integracja do EuroPlatformy naszych franczyzobiorców.
To cyfryzacja rynku niezależnego, który liczy ponad 50 tysięcy sklepów i dociera do milionów konsumentów. Osiągnęliśmy wiele i kontynuujemy tą drogę.
Well, we have 30 years of continuous growth behind us. That should mean something, doesn't it?
Ale to dopiero początek.
Wielu z nas zastanawia się, co czeka nas w przyszłości.
Kolejne etapy cyfryzacji, walka o konsumenta, rozwój naszych sieci.
Zmiana podejścia do biznesu z konsumentem w centrum uwagi.
Chcę rozwijać sieć w moich stronach na Kaszubach. Nie cierpię dużych sklepów, dlatego chcę unowocześnić małe.
W ciągu najbliższych 5-10 lat chciałabym wyciągnąć więcej kasy z groszka.
Chciałbym, żeby w niedalekiej przyszłości wszystkie delikatesy centrum wyglądały tak nowocześnie, jak ten sklep w Wyszkowie.
Wierzę w to, że wspólnie obronimy polski tradycyjny handel i damy mu nowy dynamit do rozwoju.
Mój plan jest prosty. Działać tak, żeby delikatesy centrum mogły na rynku wygrywać.
Bo Eurocash to nieustanny rozwój i walka na rzecz dziesiątek tysięcy sklepów w Polsce. To ludzie, którzy stają za ladą swojego sklepu, a również nasi pracownicy, którzy dzień w dzień walczą o handel niezależny w Polsce. To my budujemy naszą przyszłość.